No dobra, czego tu szukamy?
No, na mapie widać zabudowania wokół wulkanu. Jakieś opuszczone placówki, wieże obserwacyjne.
Wieże obserwacyjne?
Avery był poszukiwany przez wszystkich. Żeby coś ukryć, musiał mieć posterunki zwiadowcze.
Jedna z wież stoi wprost na wulkanie.
I co, i tam jest skarb?
Na to liczę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem White Bargos i zapraszam wszystkich do oglądania już dwunastego odcinka z Uncharted cztery.
Widzę jakieś ruiny przed nami.
No faktycznie coś jest, może pójdziemy zobaczyć, co tam jest.
Zaczekajcie tu, pójdę się rozejrzeć.
Może jakieś skarby?
Jak tam, Wiktor? Cały czas dużo podróżujesz?
Jak pewnie słyszycie, nagrywam do was z nowego mikrofonu, który sobie ostatnio zakupiłem.
Biorę takie żebym nie musiał siedzieć przy komputerze.
Mam nadzieję, że jakość filmików będzie o wiele lepsza, bo z tym poprzednim moim mikrofonem była... rewelacji nie było.
Pewnie daje sporo opcji na
Poza tym dajcie znać w komentarzach, czy to lepiej jakoś słychać i czy da się jakoś to oglądać.
Ja wolę na żywo, raczej wtedy człowieka rozumie.
Teraz co my tu... No jest jakiś skarb, miałem rację.
Ale nie zrobię tego, gadając z mistrzem antyków kropka E na czacie.
I co to jest? Jakaś puderniczka? Jakieś gówno.
Tak, domyślam się.
I tak tych znać, znajdziek praktycznie w ogóle nie zbierałem, pomijałem wszystkie.
A, nie ma nic ciekawego.
No dokładnie, nic ciekawego, Nate. Dobra, polecimy dalej. Bo to chyba już nic więcej nie było.
No i?
A, nic godnego uwagi. Dobra, jedźmy dalej.
W ogóle tak dziwnie na tym Madagaskarze.
A jakie są szanse na to, że wulkan wybuchnie, gdy się do niego zbliżymy?
Duży obszar.
Zerowe, jest wygasły. Zaufaj mi, to była pierwsza rzecz, którą sprawdziłem, jak się dowiedziałem, że tu lecimy. Drugą był tani wynajem jeepa.
Czekaj, Sali, czy ty właśnie się przyznałeś do tego, że coś zresearchowałeś?
Młody, nie może być tak, że tylko ty się zawsze mądrzysz.
No kurde, taki wielki obszar i teraz jak tu pojechać? I nad groma skarbów będzie, a ja znajdę ze dwa, albo ten jeden, co znalazłem i tyle będzie mojego.
Ten most nie wygląda zbyt solidnie.
A tu jest chyba podjazd do tego mostu.
To wygląda obiecująco. No dalej, dalej, skarbie.
Tylko czy wjedziemy?
Jedziemy, jedziemy, jedziemy!
Nie, na luzie. Jeepem.
Jestem.
No, ten most nie wygląda najlepiej.
Dobra, młody, tylko nas nie zabij.
Powoli do celu.
Ej, nie jedź za szybko.
No, dokładnie.
Jedź środkiem.
Tak, macie jeszcze jakieś dobre rady dla mnie, panowie? O nic się nie bójcie.
E, jak myślicie, jaki jest...
O kurwa, spadamy stąd, szybko.
Spokojnie! Wszystko gra.
Chryste, panie.
Jezu, w tej grze to normalnie niebezpieczeństwa wszędzie czyhają. To tu chyba do góry, bo tu w lewo to jest... Jakbyśmy wrócili.
Ej, pod górkę!
Ach, tędy raczej nigdzie nie dojedziemy.
No to lipa. Tu w lewo? No tu wjechał. Hmm. Co teraz tam? Nie.
Okej, chyba zaczynam łapać.
Tylko się nie zakop.
Proszę bardzo.
Kurde, wygląda jakby, nie wiem, pięć dróg prowadziło do celu.
O, Jezu, moje plery.
Zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. Tu zamknięte. A to są ślady na kamieniu jakieś. Jakby coś tu wjeżdżało.
Patrzcie, ślady opon.
No, no właśnie.
Ktoś tędy jechał.
<laughs> Lemury.
A, patrzcie tam na wzgórzu. To chyba jakaś wieża.
W końcu coś mamy.
Kolejne skarby. No, można tam pojechać, zobaczyć, co tam jest. Tylko jak? To jest najważniejsze pytanie.
Wiktor, o co się tak kłóciłeś z gościem z wypożyczalni?
Ech, twój brat się uparł, żebym wziął jeepa z wyciągarką.
Wyciągarkę załatwiłeś, ale o dobrym zawieszeniu już nie pomyślałeś, okej.
Ej, bo to ważne. Jedziemy w teren, może padać, możemy się zakopać.
Założę się, że zjedziemy całą wyspę i ani razu nie użyjemy tego dziadostwa.
Dobra, trzymajcie się.
Jezu, jaki teren. O kurwa, jeszcze ten leci. Kurwa, tutaj jakby była jakaś misja na spokojnie, to...
Młody, tylko bez szale.
Tak.
Święto jakieś. Zawsze się musi coś odwalić w tej grze.
Nathan, dlaczego Avery, Tew i inne szychy pirackiego światka mieliby razem ukryć swoje skarby akurat tutaj, co?
Kto wie, może chodziło o bezpieczeństwo? Brytyjczycy deptali im po piętach.
Ta, może Avery pomógł im zniknąć. Facet ewidentnie miał smykałkę do ukrywania różnych rzeczy.
No i tu bez problemu podjechał. Dziwne.
Dobra, pojedziemy sobie tam do góry. Albo i nie.
No, jedź!
No, tak myślałem.
I nie.
No to co?
Przynajmniej próbowałeś.
Dalej z buta będziemy chyba pocinać.
Chodźmy przyjrzeć się tej wieży.
Idę z tobą.
Chociaż tam nic nie znajdziesz. Albo pewnie kolejny jakiś skarb bezużyteczny.
Jest w niezłym stanie jak na budowlę, która ma kilkaset lat.
Ta, te ruiny z pewnością są z czasów Avery'ego.
No a co to?
Sam, zobacz.
To symbol Christophera Condenta, kapitana Ognistego Smoka.
Jakiś smok?
Miał bazę wypadową na Madagaskarze w czasach Avery'ego. Może Avery najmował kapitanów, żeby dla niego szpiegowali? Nie, to bez sensu.
Nie, niekoniecznie.
Może każdy kapitan odpowiadał za jedną wieżę i obsadzał ją swoją załogą. Tak czy owak, to jeszcze nie ostatni punkt naszej wyprawy.
Hmm. Stąd bym nie chciał spaść. A nie zdziwiłbym się, jak to wieża by się zawaliła. No, już się sypie. O! Kolejna znajdźka. Nie wiem, co to jakaś fajka. Czy cholera wie. Kurwa, nad taką dziurą skoczyłem? Co tu?
O, kora jest obdarta. Coś było owinięte wokół tego drzewa.
Wyciągarka, no tak. Bo tam nie podjechał, to tu się przyczepi tą linkę. Można spróbować. Mam nadzieję, że sięgnie tutaj.
Ej, a wiecie, że nasza fura ma wyciągarkę?
O, naprawdę? Nie wiedziałem. Co z nią zrobić?
A jeszcze nie wiem.
No jak to nie wiesz, Nate? Obwiniemy w koło drzewa. O właśnie. Jaki sprytny plan.
Okej, powinno być dobrze.
Dobrze się bawisz?
Ale tu stromo!
Zajebiście, mordo.
Dobra, gotowi?
Próbuj teraz.
No, chwila prawdy.
Zobaczmy. Spokojnie. Spokojnie.
E, na patencie, kurde.
Haha! Widzisz, Sali? Opłacało się wziąć wyciągarkę.
Wjechaliśmy na górkę. Jeszcze na siebie nie zarobiła.
Spokojnie, metoda małych kroczków. Dawaj.
Ja tam wolę długie susy.
No dobra, ale bez wyciągarki byśmy tu nigdzie się dalej nie posunęli, byśmy musieli z buta pocinać.
Więc w sumie zarobiła na siebie.
Nie wierzę, jaki widok.
Wow.
Coś niesamowitego.
No niezłe.
Wyobraźcie sobie, jesteście bogatymi piratami i przyjeżdżacie sobie tutaj wolni od ucisku państwa.
<laughs> Biedni, prześladowani piraci nie dali im spokojnie grabić i mordować.
Nie, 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 to nie tak. Oni chcieli żyć jak wolni ludzie.
Powiem wam, że wybrali sobie całkiem niezłe miejsce na ucieczkę przed społeczeństwem.
O, będzie drift. Dupa i wypadłem z zakrętu.
Strasznie mi się dłuży droga na ten wulkan.
A coś tutaj mamy.
Cierpliwości, Wiktorze, cierpliwości. E, e, ej!
Zaraz wracam. A, sorry, zaraz wracam.
No chwila, świeci się coś, tak? Znajdźki najważniejsze. Co, nie mogę tego rozwinąć, otworzyć, zobaczyć, co tam jest? Bez sensu.
Dobra, już jestem.
A więc, jak już mówiłem, wiesz, jak ci piraci się tu dostali? Wypłynęli z Anglii, potem do Brazylii, potem przez cały Atlantyk do południowej Afryki. Dotarli tu korzystając wyłącznie z papierowych map i obserwacji gwiazd.
Ej, zbędny wykład. Służyłem w marynarce.
Chodzi mi o to, że my mamy znacznie łatwiej.
Może, ech, ale i tak tracimy dużo czasu.
Nie wiem, lepiej samochodem niż z buta. Tak już spory kawałek pokonaliśmy.
A to znalezisko.
O cholera, hamuj, hamuj!
Mm, i są koledzy. Tak myślałem.
No, są tam.
Co tam mamy?
Kręcą się jacyś wojskowi.
Ludzie Nadine?
Dokładnie.
Cholera jasna.
A, wygląda, że znaleźli stary obóz kolonistów.
Ale nie ten, tak?
Tyle dobrego.
A jakie są złe wieści?
No, że to jest jedyna droga do wulkanu.
A, niech to szlag. Musimy ich zdjąć.
Jakiś gryplan, Nate?
Róbcie to, co ja.
To co ja, czyli już wam mówię, jak to będzie wyglądać. Misja będzie planowana po cichu, ale oczywiście coś się spierdoli po drodze i zaczniemy się strzelać ze wszystkimi. Dobra, tu samochód zostawimy. No, spróbujemy zrobić to po cichu, no bo może nie trzeba będzie ich alarmować wszystkich. Tam widzę jednego. Kiedyś się oznaczało ich tutaj. Tylko nie pamiętam, którym guzikiem. Może za daleko jest. Tu drugi po lewej stronie już chodzi. Tu mamy dwóch. O.
O kurde, tego to nie widziałem w ogóle. Czy tu mamy czterech?
Jak idzie? Podłączyliście dynamit?
Jesteśmy gotowi. Czekamy tylko na sygnał od Nadine, żeby wysadzać.
Dobra, nikogo tu nie ma. Skończmy to i chodźmy dalej.
No, nikogo nie ma. Skończcie i idźcie.
Do kiedy mamy tu być? Aż ktoś wyda rozkaz. Jakieś wieści od pozostałych? Jeszcze nie. Może damy im znać, że jesteśmy gotowi. Kazali nam czekać, więc czekamy. Co za marnotrawstwo.
Tu może coś na wieży będzie?
Przekaż mi dowodzenie, a razem się dogadamy.
Kolejny jakiś skarb.
Ostatnio wysadziłeś prawie całą ulicę, więc chyba lepiej będzie, żeby tym razem dowodził ktoś inny, nie?
A to tutaj dwóch siedzi.
Szybko pójdzie. Chętnie przekażę to Nadine.
Tam koło mostu jeszcze jeden chodził.
Chodźcie, panowie. Czeka nas bardzo długi dzień i sporo roboty.
Dwóch nawet.
Jeśli zobaczycie braci Drake'ów, to wiecie, co robić.
Dostaną za swoje. Musimy ich tylko dorwać.
Cholera, dużo ich tutaj. Myślałem, że mniej ich będzie.
Ręce ci się trzęsą. W ten sposób nic im nie zrobisz.
Wiesz co, chyba wygrałem.
Chcesz się założyć?
Tam się jeden skitrał.
O tyle, co zwykle?
Proszę bardzo.
Po prawej.
No tam sobie poszedł, daj spokój sam. Ty jakbyś tutaj podszedł troszkę bliżej. No chodź, chodź, chodź. No nie zatrzymuj się teraz, no. Dobra. Szkoda, że nie można przenieść tego ciała. No, pokaż łeb.
Uważaj, młody.
Jaki uparty N P C. No jak ten go zobaczy, to już będzie lipa. Już będzie koniec mojej misji po cichu. Dobra, mamy. To chyba wszyscy są oznaczeni. Wy tutaj chodzicie. Może do góry wejdę? Hmm. Może z góry ich zaatakować. O kurwa. Nie widziałem go w ogóle. Może się uda go po cichu? O. No i dobrze, zostań tutaj. Hmm, idziemy wyżej zobaczyć.
Tylko znajdź wejście do góry. No tu jest linka, może... O kurw. Jezu, ale fart. No i w sumie wyszło tak, że jeszcze zleciałem niżej, zamiast polecieć wyżej. To jeszcze raz. A to nie tędy. A tu jeszcze, kurde, snajper jest u góry. Jest plus, jeszcze nikt nas nie zauważył. Jest szansa, że zrobi się, uda się nam to zrobić po cichu. Dobra, mamy to. Tam jest tych dwóch typków. No stąd przynajmniej wszystkich widzę.
Mamy trupa!
Teraz wszystkich widzę.
Ktoś tu jest! Przeszukać teren.
Kurwa, i już poszło się jebać. Jeszcze tam przyjechali.
Ach, cholera.
Nadchodzą posiłki!
No to chyba koniec mojej misji po cichu. Ale w sumie nie wiedzą jeszcze, gdzie jestem. Tylko po prostu ciała znaleźli.
Jeszcze jeden trup!
Poznaczamy sobie ich. Tu widzę, mamy beczki. Jakby tak wszyscy <laughs> podeszli do tych beczek, by ich się wysadziło. Tam jest jeszcze jeden. Dobra. Mamy tutaj. I co, i tak od razu, wiedzą skąd strzelam? Ten spot jest zajebisty. Strzelać ich wszystkich. Może jak oni mnie wystrzelają. Serio, to miało tylko pięć naboi?
A, nie, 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 nie!
Jeszcze kurwa granaty mi tu wrzucają.
No, super!
Kurde, jeszcze, skąd to ci takiego cela? O, te, te roboty, roboty, te boty mają, że to jest normalnie masakra.
Jasna cholera!
Buła z góry. Dlatego tutaj nie ma. Tu zejdziemy. Przynajmniej nikt do nas nie będzie strzelał.
Mamy go!
Jezu, i cały magazynek w jednego typa. Ale padnę zaraz. No, pistoletem to się tu zdecydowanie lepiej strzela. Z tych karabinków.
Nie, zostało ostatnich dwóch. Nie wiem, reszta pouciekała? Chyba że oni gdzieś porozwalali ten sam i ten Sullivan. I ostatni. I jeszcze ktoś tutaj jest. Jeszcze jak ten mnie rozwali, to normalnie będzie porażka. Dobra, jolo. Ładujemy go na piątę. Chodź tu, cwaniaczku. Yeah. Cyk. I chuj. Porobiony. Ostatni, ostatni nabój mi jeszcze został.
Okej. Już po wszystkim.
Cholera jasna! Rafe i Nadine wysłali tu mnóstwo ludzi. Znajdą ten skarb choćby przez przypadek.
Dobrze, że nikt tego nie usłyszał. Zero przypału. Co tu mamy w środku? A kolejny ten symbol na ziemi.
Patrz, kolejny symbol.
Diabeł szkielet?
A, Adam Baldridge. Przez chwilę rządził Kings Bay. Był kupcem i handlarzem niewolników. Obmierzły typek.
Ale się obkułeś.
Tak. Dużo czytałem w więzieniu.
To jest chyba strzałka na samej górze tej wieży? Może pójdziemy tam zobaczyć. Bo tam było jeszcze jedno miejsce powyżej tego snajpera. No. Nie wstydź się. I tu była skrzynka. O, jest. Skrzynka, kamienie poukładane. Skrzynka. Dobra, teraz najważniejsze nie łapać się liny, bo znowu polecę w dół. No, do góry? Nie? Dobra, poszukamy innej drogi. No, tutaj coś jest. To już chyba tędy wejdziesz. No. O, i tam u góry coś jeszcze jest. Może zobaczymy coś tam.
Ten most poprowadzi nas z powrotem na trasę.
Serio? To tylko tyle? Przecież to od razu było wiadomo. I po to tu wchodziłem? Przynajmniej, że lina jest i można sobie zjechać.
No, jeszcze wypadałoby samochód sobie ogarnąć. Czy ty możesz jakoś sprintem biec? W takim tempie to my normalnie do jutra nie znajdziemy tego skarbu. No zasuwaj szybciej. Jezu. <laughs> I stał koło drzwi i po masce wskoczył do samochodu, no. No nieźle. Dobra, to już w połowie drogi praktycznie jesteśmy. Teraz przez most. No i oczywiście.
Jezu, ci piraci powinni popracować nad swoją infrastrukturą.
No jak się stąd wydostaniemy?
Hmm. Chwila, Bargos ma plan. Zaraz coś wykombinujemy. No, dawaj. Jeszcze kawałek, o. I zaraz rozwalimy cały most. No, jeszcze kawałek.
Ruchy, ruchy!
O.
Ha, ha!
No i kurde, zrobione.
Wyciągarka znowu w akcji, Sali! A nie mówiłem, że się przyda?
Jasne, mi chodziło tylko o to, że facet z siebie zdarł.
Mhm, ta, jasne. No, przyznać, że wyciągarka robi robotę, to uparty. Ale cóż, to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał i moja akcja niby po cichu. Dajcie znać w komentarzach, jak tam mnie słychać, czy jest już zdecydowanie lepsza poprawa z, z dźwiękiem. I widzimy się już za dwa dni w następnym odcinku. Siemanko.